W strugach chłodnego poranka Markus Leśniak, elegancki, zamyślony mężczyzna w garniturze za $5000, siedział przy oknie luksusowej kawiarni z filiżanką espresso, która od dawna już wystygła. Nikt, kto na niego patrzył, nie pomyślałby, że ten pewny siebie milioner, właściciel jednej z największych firm technologicznych w kraju, właśnie przeżywał najbardziej bolesny etap swojego życia. Jego syn, sześcioletni Leo, siedział naprzeciwko niego, nie patrząc mu w oczy, z pluszowym tygrysem w rękach, kiwając się rytmicznie w przód i w tył. Chłopiec nie powiedział ani jednego słowa przez całe swoje życie, a Markus, choć miał dostęp do najlepszych lekarzy, terapeutów i specjalistów, czuł się kompletnie bezradny. Jego żona, Emily, zmarła 2 lata temu w tragicznym wypadku samochodowym, a od tamtej chwili Leo zamknął się jeszcze bardziej w sobie, jakby próbował zniknąć z tego świata razem z nią. Markus próbował wszystkiego: terapii zajęciowej, logopedów, diet specjalistycznych, alternatywnych metod. Nic nie działało. Im bardziej próbował naprawić swojego syna, tym dalej się od siebie oddalali. A przecież całe swoje życie podporządkował Leo. Firma była tylko maszyną, która miała zarabiać pieniądze na opiekę i leczenie. Luksusy go nie obchodziły, przyjaciele zniknęli, a jego dni stały się monotonną rutyną: praca, dom, cisza, frustracja, noc. Pewnego dnia, z braku sił do gotowania, Markus zabrał Leo do małej, niepozornej restauracji na obrzeżach miasta, miejsca, które odwiedzał z Emily, gdy jeszcze byli młodymi, beztroskimi zakochanymi. Zmieniło się niewiele, drewniane stoły nadal skrzypiały, światło było ciepłe, a zapach cynamonu unosił się w powietrzu. To tam po raz pierwszy Leo spojrzał komuś w oczy młodej kelnerce, która właśnie pochylała się nad nim z uśmiechem i filiżanką kakao z pianką. „Cześć, ty jesteś Leo?” Powiedziała miękkim głosem, kładąc napój na stół. Leo nie odpowiedział, ale nie spuścił wzroku. To wystarczyło, by Markus poczuł coś, czego nie czuł od miesięcy – nadzieję. Kelnerka nazywała się Maja. Miała może 26 lat, piegi na nosie i spojrzenie, które zdawało się rozumieć więcej, niż mówiła. Pracowała tu od niedawna, odkąd wróciła z wolontariatu w ośrodku dla dzieci z zaburzeniami rozwoju. Była jedną z tych osób, które miały naturalną cierpliwość i ciepło niewymuszone, niezawodowe, ale prawdziwe. Nie bała się ciszy. Nie próbowała na siłę wyciągnąć słów od chłopca. Po prostu z nim była. Codziennie, gdy Markus wracał z Leo do restauracji, Maja siadała przy ich stoliku po godzinach, układała serwetki w różne kształty, rysowała z Leo proste zwierzątka, opowiadała historie i pozwalała mu pokazywać palcem. Po tygodniu Leo zaczął się uśmiechać. Po dwóch sięgał do niej ręką, gdy wchodził.
Markus obserwował to wszystko z niedowierzaniem, trzymając się z tyłu, jakby bał się, że wszystko to jest snem, który zniknie, jeśli się zbliży. Nikt wcześniej nie miał takiego wpływu na jego syna. I nikt wcześniej nie traktował Leo jak równego, nie próbując go naprawić. Z dnia na dzień Markus zaczął wracać do życia. Zamiast sprawdzać e-maile, obserwował syna, jak z zachwytem patrzy na kolorowe serwetki złożone w żurawie. Zamiast śledzić kursy giełdowe, uczył się od Mai, jak budować z Leo wieżę z klocków, które wcześniej leżały zapomniane. Maja nie zadawała pytań o firmę, majątek ani przeszłość. Dla niej liczył się tylko Leo i to właśnie ujęło Markusa najbardziej. Była jak promyk światła wpadający do ciemnego pokoju, oświetlając rzeczy, które wydawały się beznadziejnie stracone. Gdy Leo pierwszy raz powiedział słowo Maja, Markus nie mógł powstrzymać łez. Chłopiec wypowiedział je cicho, prawie szeptem, ale z takim skupieniem i uczuciem, jakby składał najważniejsze zdanie w swoim życiu. To było niczym eksplozja. Serce Markusa, zamarznięte od 2 lat, nagle zaczęło bić mocniej. Coś w nim pękło, jakby dotarło do niego, że nie potrzebuje armii specjalistów, tylko jednej osoby, która widzi jego syna naprawdę. Tego wieczoru Markus nie zasnął ani na minutę. Przewracał się z boku na bok, wspominając każdy gest Mai, każde spojrzenie Leo. Próbował zrozumieć, dlaczego ta dziewczyna, której nawet nie znał, potrafiła osiągnąć coś, czego on sam nie potrafił przez lata. Może chodziło o spokój? O brak oczekiwań? O to, że Maja widziała Leo, a nie jego problem? Jedno było pewne, chciał dowiedzieć się więcej. Kim była ta kobieta? Skąd wzięła się jej empatia? I czy byłby w stanie zaprosić ją do ich świata na dłużej nie jako kelnerkę, ale jako kogoś znacznie ważniejszego? Kilka dni po tym, jak Leo po raz pierwszy wypowiedział imię Maja, Markus wrócił do restauracji wcześniej niż zwykle, z wyraźnym niepokojem malującym się na twarzy i niewielką czarną kopertą w dłoni, propozycją pracy, jakiej Maja nigdy wcześniej nie otrzymała. Zapytał ją, czy mogliby porozmawiać na zewnątrz i choć dziewczyna poczuła niepokój, zgodziła się, a gdy stanęli razem pod migoczącym neonem kawiarni, Markus zaproponował jej posadę osobistej opiekunki Leo na pełen etat, z mieszkaniem w jego willi, samochodem służbowym i pensją, o jakiej kelnerki mogły tylko marzyć. Maja milczała przez chwilę, a potem spojrzała mu głęboko w oczy i powiedziała, że nie chce być kupiona. Nie zależy jej na pieniądzach, ale na tym, co udało się osiągnąć z Leo i jeśli to ma sens jedynie w kontekście kontraktu, to nie ma sensu wcale. Markus był zaskoczony, nikt od lat nie odrzucił jego propozycji, nikt nie śmiał kwestionować jego intencji, ale zamiast się zirytować, poczuł coś na kształt ulgi, bo wiedział, że ma do czynienia z kimś autentycznym. Zaproponował więc inne rozwiązanie, żeby to Leo sam zdecydował.
I tak Maja pojawiła się w jego domu po raz pierwszy nie jako pracownica, ale jako gość, a Leo, na widok znajomej twarzy w nowym, obcym otoczeniu, podbiegł do niej i objął ją bez słowa, jakby zapraszał ją do swojego świata. Tego dnia zbudowali razem fort z koców, zjedli na podłodze kanapki z masłem orzechowym i przez chwilę wszystko wydawało się proste, jakby dom pełen marmurów, ekranów dotykowych i zimnych korytarzy nagle wypełnił się dziecięcym śmiechem i ciepłem. Maja wprowadziła się do gościnnego skrzydła willi kilka dni później, choć postawiła jeden warunek: chce mieć przestrzeń, gdzie będzie mogła być sobą bez protokołów, bez służby, bez obowiązku noszenia garsonki. Markus się zgodził, choć jego otoczenie zaczęło szeptać za plecami. Asystentka była zaniepokojona, dyrektor do spraw PR zadzwonił trzykrotnie, pytając, czy zatrudnianie przypadkowej kelnerki nie narusza etyki, a nawet niania, która od lat pracowała dla Markusa, zaczęła się zachowywać z rezerwą wobec Mai. Maja jednak była odporna na spojrzenia i szepty, skupiała się na Leo, który z każdym dniem coraz bardziej otwierał się na świat. Zaczął powtarzać słowa, które usłyszał w bajkach, naśladował dźwięki zwierząt, a któregoś popołudnia nawet zaśpiewał fragment piosenki z kreskówki, co sprawiło, że Markus zapłakał po raz drugi. Jednak im większy był postęp Leo, tym większe napięcie rodziło się między Mają a Markusem. On chciał ją nagrodzić, zapewnić jej lepsze życie, zaprosić ją na ekskluzywne kolacje, podarować kosztowności, które uważał za gest wdzięczności, ale ona nie przyjmowała żadnych prezentów. Nie dlatego, że była dumna, ale dlatego, że wiedziała, że każda rzecz od niego zaciera granicę, którą musiała chronić, granicę między sercem a rozsądkiem. A on, choć zazwyczaj doskonale rozumiał ludzi, wobec niej był bezradny, bo nie potrafił zrozumieć, dlaczego nie chce wejść do jego świata. Kiedy zaprosił ją na galę charytatywną jako osobę towarzyszącą, odmówiła. Kiedy dał jej nowy telefon, oddała go. Gdy zaproponował, że opłaci jej studia pedagogiczne, poprosiła, by nigdy więcej o tym nie wspominał. W końcu przyszło napięcie. Jednego wieczoru, gdy Markus wrócił do domu wcześniej, zobaczył Leo bawiącego się samemu, a Maję na werandzie z kubkiem herbaty. Zapytał z wyrzutem, dlaczego zostawiła chłopca samego. Odpowiedziała, że Leo potrzebuje też niezależności, przestrzeni, nie może być wiecznie kontrolowany. To wywołało kłótnię, pierwszy raz od ich poznania padły słowa ostre, pełne emocji. On zarzucił jej brak profesjonalizmu. Ona zarzuciła mu, że nie ufa nikomu poza sobą. Leo schował się pod stół i nie wyszedł przez godzinę. Maja poszła do swojego pokoju, a Markus siedział samotnie w gabinecie, z uczuciem, że właśnie traci coś więcej niż tylko opiekunkę. Przez kilka dni w domu panowała cisza, ale nie ta znajoma, pusta cisza, która towarzyszyła Marcusowi od lat, lecz inna, napięta, pełna niedopowiedzeń. Leo znowu przestał mówić. Znowu przestał się uśmiechać. Znowu wrócił do kiwania się w przód i w tył z pluszowym tygrysem w rękach. Markus zrozumiał, że to nie terapia uczyniła cuda.
To nie on. To była ona. I teraz, kiedy próbował ją włączyć do swojego świata, nieświadomie zniszczył coś kruchego i pięknego, co udało jej się stworzyć. To nie ona była problemem. To on próbował ułożyć wszystko według własnego schematu zamiast zrozumieć, że czasem miłość nie potrzebuje instrukcji ani planu działania. Pewnej nocy, nie mogąc spać, Markus napisał do niej list. Nie e-mail, nie SMS. Prawdziwy, odręczny list. Przeprosił. Za to, że próbował ją zmienić. Za to, że nie dostrzegł, iż to ona uczyła go, jak być ojcem, a nie tylko milionerem z listy Forbes. Prosił, by została. Nie dla niego. Dla Leo. A jeśli nie chce, zrozumie. Następnego dnia znalazł pusty pokój, ale na łóżku leżał list jej odpowiedź. Napisała, że musi odejść. Nie dlatego, że go nie szanuje. Ale dlatego, że musi dowiedzieć się, czy to, co czuje dla Leo i dla niego, to tylko wdzięczność, czy coś więcej. Jeśli kiedyś się odnajdą, będzie gotowa odpowiedzieć na jego pytanie. Gdy Maja zniknęła z ich życia, willa znowu wypełniła się ciszą, nie tą łagodną, pełną spokoju, ale tą bolesną, wibrującą w ścianach jak echo wspomnień, które nagle stały się zbyt ciężkie do zniesienia. Leo przestał jeść ulubione kanapki, które robili razem, nie sięgał po kredki, którymi rysowali zwierzęta, i nie wychodził z pokoju, jakby cała rzeczywistość przestała mieć dla niego sens. Markus próbował zająć się firmą, wrócić do swoich obowiązków, zanurzyć się w liczbach, raportach, konferencjach, ale w każdej sali, w każdym hotelu, w każdej rozmowie słyszał cichy szept: Maja, Leo nie płakał. Ale z dnia na dzień jego twarz stawała się coraz bardziej pusta, jakby wracał do stanu sprzed miesięcy, do swojej bańki, w której nikt nie mógł go dosięgnąć. To nie była tylko strata opiekunki. To było złamanie rytmu, który uzdrawiał ich obu. Markus zrozumiał to dopiero wtedy, gdy Leo zaczął rzucać się na podłogę w atakach paniki, których nie doświadczał od ponad roku. Gdy próbował przytulić go, chłopiec krzyczał, bił go małymi pięściami, a potem zaszywał się w rogu pokoju, zakrywając uszy i powtarzając nie, nie, nie pod nosem. To słowo, jedyne jakie znów mówił, bolało bardziej niż cisza. Markus próbował odnaleźć Maję, dzwonił do kawiarni, pytał pracowników, przeszukiwał portale społecznościowe, nawet zatrudnił prywatnego detektywa. Ale nigdzie jej nie było. Jakby zapadła się pod ziemię. Zostawiła po sobie tylko ten jeden list i echo jej imienia na ustach chłopca. Po tygodniach nieudanych prób Markus podjął decyzję, której nie podjąłby nigdy wcześniej. Zamknął firmę na czas nieokreślony, przekazał obowiązki zarządowi i spakował walizkę. Postanowił odnaleźć Maję nie dla siebie, jak powtarzał sobie uparcie, ale dla Leo. Chłopca zabrał ze sobą. Podróżowali razem przez miasta, w których mogła się ukryć: Poznań, Wrocław, Gdańsk. W każdym miejscu odwiedzali ośrodki dla dzieci z zaburzeniami, szpitale, szkoły specjalne, a nawet domy kultury.
Markus wszędzie pokazywał jej zdjęcie, pytał z nadzieją w głosie, choć coraz częściej spotykał się tylko ze wzruszeniem ramion. W międzyczasie uczył się być ojcem takim naprawdę. Musiał sam robić Leo śniadania, sam go kąpać, uczyć się radzenia sobie z jego emocjami, a nieraz w nocy siedzieć z nim w łazience, trzymając go za rękę, gdy drżał w ciszy. To była szkoła przetrwania, ale i szkoła miłości. Z każdym dniem Leo zaczął na nowo reagować na tatę, jakby doceniał, że ten wreszcie jest z nim nie tylko fizycznie, ale i sercem. W małym pensjonacie w Karpaczu Leo pokazał palcem na niebo i wyszeptał słowo gwiazdy, a Markus zrozumiał, że nie wszystko zostało stracone. Zaczęli rysować razem pamiętnik z podróży, prosty zeszyt, w którym Leo rysował miejsca, a Markus dopisywał słowa. W jednym z nich Leo narysował Maję z kubkiem herbaty i uśmiechem. To był impuls. Markus wiedział, że musi szukać dalej. Dotarli do małej miejscowości w Beskidzie Sądeckim, gdzie ktoś w ośrodku wspomniał o młodej kobiecie, która niedawno zaczęła prowadzić zajęcia artystyczne dla dzieci z autyzmem. Gdy Markus wszedł do budynku, jego serce zabiło szybciej niż kiedykolwiek. Na końcu korytarza, w sali z kolorowymi lampionami i kredkami na stołach, siedziała ona Maja z dzieckiem na kolanach, czytająca książkę. Gdy podniosła wzrok i zobaczyła ich, nie od razu się uśmiechnęła. Najpierw zamarła. Potem wstała. A Leo pobiegł do niej szybciej, niż Markus zdążył zareagować. Objął ją. I po raz pierwszy powiedział nie tylko jej imię. Powiedział, stęskniłem się, Maja. Wszyscy w sali zamarli. Maja wzięła go w ramiona i spojrzała na Markusa ze łzami w oczach. Nie potrzebowali słów. Ten moment był odpowiedzią na wszystko. Nie chodziło o przeszłość. Ani o to, kto miał rację. Chodziło o rodzinę tę, którą się wybiera, nie tę, którą się planuje. Markus podszedł do niej powoli, wyciągając dłoń nie jak milioner, nie jak pracodawca, ale jak człowiek, który wreszcie zrozumiał, czym jest miłość bez warunków. Maja długo milczała, siedząc z Leo na kolanach, jakby nie wierzyła, że to, co się właśnie wydarzyło, nie jest snem, który zaraz się rozwieje w powietrzu. Markus również nie naciskał po raz pierwszy od lat, nie mówił nic, nie planował, nie proponował, tylko patrzył, czekając, aż to ona będzie gotowa wypowiedzieć pierwsze zdanie. W końcu, gdy salkę opustoszała, a dzieci wróciły do swoich domów, Maja usiadła naprzeciwko Markusa i powiedziała cicho, myślałam, że zapomniałeś. On tylko pokręcił głową, wyciągnął z kieszeni zniszczony rysunek Leo z pamiętnika podróży, ten, na którym była ona, i szepnął, pamiętałem każdego dnia. Tego wieczoru nie wrócili do willi, nie wrócili do hotelu, zostali w ośrodku. Śpiąc w skromnym pokoiku dla wolontariuszy, przytuleni w trójkę, z Leo między nimi jak symbol nowego początku. Kolejne dni spędzili wśród gór, spacerując, grając w karty, ucząc Leo piosenek i układając wspólne posiłki z prostych składników, jakby życie mogło być właśnie takie, nieskomplikowane, autentyczne, prawdziwe.
Markus zaproponował, by Maja wróciła z nimi do domu, ale tym razem nie jako opiekunka, nie jako gość, lecz jako partnerka w ich małej rodzinie. Maja zamilkła, poprosiła o czas. Powiedziała, że musi wiedzieć, że jeśli wróci, to nie dlatego, że Leo jej potrzebuje, tylko dlatego, że Markus naprawdę chce jej obecności nie jako wdzięczności, ale jako równoprawnej obecności, z szacunkiem do jej marzeń, wolności i przeszłości. I właśnie wtedy Markus zrobił coś, czego nikt się po nim nie spodziewał, podarował Majce nie pierścionek, nie samochód, nie akt notarialny do luksusowego apartamentu, ale zaświadczenie o przyjęciu jej do jednego z najlepszych programów pedagogicznych w Europie, w Londynie, z opłaconym rokiem przerwy w firmie i opieką nad Leo w czasie jej nauki. Powiedział, jeśli kiedykolwiek wrócisz, chcę, żebyś wiedziała, że nie poświęciłaś siebie dla nas, tylko wzbogaciłaś siebie, by móc nas wzbogacać jeszcze mocniej. Maja popłakała się. Nie ze wzruszenia. Z wdzięczności. Bo po raz pierwszy ktoś dał jej przestrzeń, by być kimś więcej niż w tą, która pomaga. Minęły 3 miesiące. Markus i Leo wrócili do willi. Wysłał Leo do kameralnej szkoły, sam prowadził go na lekcje, odbierał, spędzał popołudnia na budowaniu z klocków, wieczory na czytaniu bajek, noce na pisaniu do Mai listów, które wysyłał co tydzień do Londynu. Leo mówił coraz więcej. Zaczynał opowiadać o swoich uczuciach, rysował już nie tylko tygrysy, ale ludzi i często dodawał tam uśmiechniętą dziewczynę z pięgami i kubkiem herbaty. Markus nie przestał być biznesmenem, ale nauczył się być też tatą takim, którego obecność nie polega na płaceniu rachunków, ale na staniu obok, kiedy dziecko robi swoje pierwsze kroki ku światu. W dniu, gdy Maja wróciła, nie było fajerwerków, nie było uroczystości, nie było orkiestry, była tylko cicha sobota, śniadanie na tarasie i Leo, który wbiegł do ogrodu i krzyknął o mama. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować. Markus spojrzał na nią z zaskoczeniem, ale Maja nie zaprzeczyła, nie poprawiła go. Uklękła, objęła chłopca i wyszeptała, tęskniłam, i wtedy Markus zrozumiał, że nie musi być żadnej deklaracji, żadnego planu, żadnego warunku, bo to, co zbudowali, jest silniejsze niż etykiety. Jest rodziną. I że czasem rodzina to nie ten, kto cię zrodził, ale ten, kto za ciebie walczył, kto cię słuchał i kto nauczył cię mówić nie tylko słowami, ale sercem. Kilka miesięcy później Leo powiedział podczas kolacji, kiedyś nie mówiłem, bo myślałem, że nie mam nic do powiedzenia, i wtedy wszyscy zamilkli. Nawet pies, który spał pod stołem, uniósł głowę. Ale Maja pokazała mi, że moje myśli są ważne. Markus popłakał się po raz trzeci, ale tym razem nie ze smutku. To były łzy dumy. Bo wiedział, że ten chłopiec, jego chłopiec, nie tylko nauczył się mówić, ale też zrozumiał, czym jest miłość, bezpieczeństwo i zaufanie. A wszystko to dzięki kelnerce, która nie szukała niczego, a dała im wszystko. Na ścianie w salonie, obok rodzinnych zdjęć, zawisł obraz narysowany przez Leo, trójka postaci trzymająca się za ręce: on, Markus i Maja.
Na dole było jedno słowo, dom, i to wystarczyło. Nie potrzebowali więcej. Bo nie każda historia o miłości zaczyna się od pocałunku. Nie każda kończy się ślubem. Ale każda, która zmienia życie, zaczyna się od zrozumienia. A oni właśnie to zrozumienie odnaleźli w ciszy, w herbacie, w serwetkach złożonych w żurawie.